Cześć kochani, tu Candymona. Dziś zapraszam Was na kolejny chiński unboxing i ten film nie bez powodu pojawia się właśnie dziś, a to dlatego, że od 27 sierpnia na AliExpress mają być kolejne promocje i w tym dzisiejszym filmiku pokażę Wam troszeczkę takich rzeczy domowo-użytkowych z AliExpress. One są też w nieco wyższych cenach, natomiast ja od razu Wam mówię, jeżeli jeszcze nie wiecie, że na takich promocjach zazwyczaj właśnie te trochę droższe rzeczy opłaca się kupować, ponieważ przy nich faktycznie są czasem duże zniżki, o kilka dolarów na przykład są te rzeczy tańsze, natomiast jeżeli chodzi o takie rzeczy typowo tanie, jak na przykład rzeczy do paznokci, to te ceny praktycznie zawsze są takie same. One mogą troszeczkę być podnoszone przed samymi promocjami i później z powrotem opuszczane, żeby się wydawało, że ta zniżka faktycznie jest. Natomiast tak w przeciągu roku raczej kupicie te rzeczy w tej samej cenie, więc tutaj nie ma co się aż tak bardzo napalać. Ale faktycznie przy tych właśnie droższych rzeczach można upolować nie tylko zniżki samych sklepów, ale też i kupony, więc zachęcam do polowań. I poza tymi rzeczami takimi właśnie ala domowymi, użytkowymi, pokażę Wam coś z ciuchów i tutaj będę miała jeden ciuch z AliExpress, który okazał się totalną klapą i porażką, oraz trzy rzeczy z Shein, które są moim zdaniem całkiem fajne, tak więc warto popatrzeć. No i na koniec jeszcze kolejna peruka. Tak więc jeżeli jesteście ciekawi, jak to wszystko wygląda, no to zaczynamy. Pierwszą rzeczą, którą chcę Wam pokazać, jest taki właśnie blender, troszeczkę powiedziałabym, że w retro stylu. Jak widzicie tutaj na zdjęciu ten blender jest w odcieniu beżowym, natomiast na aukcji był dostępny też róż i oczywiście ja się na róż skusiłam, zaraz go Wam pokażę, ale chciałam Wam jeszcze pokazać to pudełko, ponieważ blender właśnie w nim do mnie przyszedł. Tutaj otworzę i pokażę Wam, jak to wygląda w środku. Tu mamy taki gruby styropian, dzięki któremu temu blenderowi nic się nie stało i przetrwał podróż bez żadnego uszczerbku. Chociaż jak widzicie, pudełko nie jest w najlepszym stanie, ono się tutaj troszeczkę pogięło, więc dzięki temu, że to pudełko jest, ten styropian jest, no to wszystko było zabezpieczone i na całe szczęście nic się z tym nie stało. No i jeżeli chodzi o ten mój różowy blender, to prezentuje się on właśnie tak. Jak widzicie, tutaj ma taką uroczą gałkę, którym się uruchamia ten blender, ale myślę, że nie będę tak po prostu gadała o nim, bo nie ma to sensu, tylko pokażę Wam, jak działa. Więc jeżeli chcemy skorzystać z tego blendera, no to musimy najpierw odkręcić tę dolną część, w której znajdują się nożyki. Następnie do tego ala kubeczka wrzucamy sobie owoce takie, jakie chcemy. Ja tutaj wrzuciłam truskawki oraz borówki. Dodatkowo nasypałam też trochę erytrytolu, ponieważ staram się odstawić cukier i zalałam to wszystko mlekiem kokosowym. Następnie zakręcamy z powrotem tę część, która została odkręcona. No i wkładamy to z powrotem na naszą podstawę i tutaj musimy tak jakby delikatnie dokręcić tę górną część, żeby ten blender zaczął nam działać. Jak widzicie, kiedy go dokręcamy, to tutaj od razu zapala nam się takie światełko, które oznacza, że blender jest gotowy do działania i do pracy.
Kiedy odkręcimy, wtedy światełko nie świeci, no i wiadomo, że musimy dokręcić tę górną część, więc kiedy mamy ją już prawidłowo założoną, musimy po prostu przesunąć tę dźwignię z prawej strony. Blender, jak widzicie, działa naprawdę bardzo szybko i momentalnie rozblendował mi te wszystkie owoce. Jak widzicie, zostawiłam sobie w tym moim koktajlu takie troszkę większe kawałki, bo nie chciałam ich aż tak bardzo rozdrabniać, chociaż z tego co widzę, to spokojnie mogłabym to zrobić w tym blenderze, bo naprawdę działa momentalnie. Więc tak to się prezentuje, jeżeli chodzi o korzystanie z tego blendera. Natomiast jeżeli chodzi o to, co dostajemy jeszcze z tym blenderem, to mamy również taką jakby drugą podłużną buteleczkę, którą tak samo można wykorzystywać do blendowania owoców i później do noszenia sobie tych owoców, czy też ich picia. Mamy też takie dwie nakładki, które możemy sobie nałożyć na te nasze pojemniczki. Jedna nakrętka ma tutaj miejsce na słomkę, ta słomka również została dołączona do zestawu i ona jest zrobiona w taki sposób, aby nie wypadała. Ma taki grubszy rant jakby, który wkładamy do środka, no i wtedy wiadomo, że jej nie zgubimy, nie wyleci nam i cały czas jest na swoim miejscu. A druga nakładka służy po prostu do picia, ponieważ ma tutaj taką dużą dziurę na górze, więc w zależności od tego, jak chcemy z tego blendera korzystać, to możemy sobie te wszystkie części składać ze sobą, ponieważ one wszystkie do siebie pasują. Więc myślę, że w tym szybkim teście pokazałam Wam mniej więcej możliwości tego blendera. Nie wiem, co mogłabym jeszcze na jego temat powiedzieć. Moim zdaniem po prostu sprawdza się dobrze, robi to, co ma robić, więc jeżeli tylko się Wam podoba, no to jak najbardziej mogę polecić. On kosztuje na AliExpress około $30, natomiast teraz właśnie podczas promocji ma być tańszy, chyba za 28 i jeszcze widziałam, że był w sklepie kupon na dolara, więc może być jeszcze troszkę tańszy, czyli wyjdzie Wam powiedzmy, że około stówki. Jeżeli tylko się Wam podoba, no to jak najbardziej ja polecam zwłaszcza różowy kolor, natomiast do wyboru macie też beżowy, jeżeli komuś się tamten bardziej podoba. I w sumie jeżeli jesteśmy przy takich różowych sprzętach kuchennych, to pozwolę sobie tutaj na takie szybkie wtrącenie i przedstawienie Wam różowej lodówki, która nazywa się Coldi i to nie jest chiński produkt, dlatego to jest takie troszeczkę nie na temat, ale chciałam Wam pokazać, bo myślę, że idealnie tutaj pasuje mi właśnie do tego różowego blendera. Lodówka, jak widzicie, również jest w pięknym pastelowo-różowym kolorze, natomiast te lodówki można sobie wybrać w przeróżnych kolorach. Tam naprawdę jest mnóstwo ich do wyboru i te lodówki są polskiego producenta, więc jeżeli chcecie sobie zobaczyć, jak te lodówki się prezentują, no to zostawię Wam też link tutaj pod tym filmikiem do strony producenta. Będziecie sobie mogli zobaczyć, jakie te lodówki są, ponieważ one mają też różne rozmiary, różne kolory, więc naprawdę dla każdego coś dobrego. I w tym miejscu muszę na szybko wyjaśnić, że ja nie korzystam z tej lodówki tak standardowo, ona nie służy mi do przechowywania żywności, tylko wkładam do niej kosmetyki.
Jeżeli macie jakieś kremy wysokopółkowe, które powinny być przechowywane w niskiej temperaturze i boicie się, że tak po prostu w pokoju mogą Wam się zepsuć, no to taka lodówka jest naprawdę świetnym rozwiązaniem, ponieważ można ją sobie postawić nawet w pokoju, bo ładnie wygląda. Moja właśnie stoi tutaj koło toaletki, dzięki czemu cały czas mam dostęp do tych swoich kosmetyków. One są cały czas zachowane w świeżości, bo właśnie mogę sobie tę lodówkę włączyć i nie ma ryzyka, że będzie tutaj na przykład 30 stopni w tym pokoju i wtedy to wszystko mi się zepsuje. Na całe szczęście już teraz nie muszę się tym martwić, a że mam pokój na poddaszu, no to powiem Wam, że czasem to jest dość duży problem, więc jeżeli też u Was się pokój tak mocno nagrzewa, to warto o tym pomyśleć, żeby faktycznie kosmetyki od czasu do czasu przynajmniej schładzać i żeby one nie leżały w tak wysokich temperaturach. Poza tym maseczki w płachcie też o wiele przyjemniej się stosuje, jeżeli przed użyciem je schłodzicie, więc ja polecam. I teraz wracamy z powrotem do rzeczy z Aliexpress. No i żeby pazurkomaniaczki nie były zawiedzione, że nic w tym filmie dla nich nie ma, to postanowiłam przemycić tutaj również jeden produkt do paznokci. Jest to sterylizator o nazwie 59S. Jeżeli chodzi o ten sterylizator, to on sterylizuje przy pomocy światła. Czyli od razu mówię, że to nie jest sterylizator profesjonalny, to nie jest to samo co autoklaw. Jeżeli na przykład prowadzicie salon paznokciowy, no to nie sądzę, żeby Sanepid Wam coś takiego pozwolił stosować. Raczej będziecie musieli zakupić sobie coś porządniejszego, czyli właśnie taki porządny autoklaw profesjonalny. Natomiast jeżeli chodzi o warunki domowe, to myślę, że można z tego korzystać. Jeżeli robicie paznokcie tylko sobie i po prostu chcecie od czasu do czasu zabić jakieś tam bakterie, no to wtedy ok, więc tak jak mówię, to nie jest produkt typowo profesjonalny, tylko raczej do takiego użytku dla siebie samego w domu. No i jeżeli chodzi o ten sterylizator, to on ma tutaj po prostu diody, które emitują światło. Na spodzie jest odblaskowe dno, więc te diody tak jakby odbijają się od tego dna i w ten sposób właśnie te produkty nam się sterylizują przy pomocy światła. Natomiast musicie zwrócić uwagę na to, jak wkładacie rzeczy do tego sterylizatora, ponieważ one nie mogą na sobie leżeć, no bo wtedy wiadomo, że to światło nie będzie docierało wszędzie, bo jeżeli coś będzie pod spodem, no to do tego pod spodem nie dotrze. Zresztą też ja uważam, że to nie jest taka super dokładna metoda sterylizacji, no bo to światło jednak może nie dotrzeć we wszystkie zakamarki, więc pamiętajmy o tym właśnie, że to nie jest super profesjonalne narzędzie. Natomiast jeżeli chodzi o działanie, to też pokażę Wam tutaj, jak się z niego korzysta. Po prostu musimy podłączyć ten sterylizator do prądu, wtedy zapala nam się tutaj światełko, następnie wciskamy tu na środku przycisk i zaczyna się sterylizacja, która trwa chyba około 90 sekund, o ile dobrze pamiętam. I w tym czasie to kółeczko się tak jakby coraz bardziej zapala I kiedy ta sterylizacja już zostanie zakończona, to automatycznie nam się ten sterylizator wyłącza i słyszymy też taką informację głosową, że sterylizacja została właśnie zakończona. Więc w taki sposób to działa. Jeżeli chodzi o ten produkt, to on jest stosunkowo drogi, ponieważ kosztuje w tej chwili około 40 dolarów. Natomiast oczywiście wiadomo, że to jest ta cena przed promocjami, podczas samej promocji zapewne będzie taniej i wtedy myślę, że będzie to kosztowało około 30-33 dolarów, bo w takiej cenie zazwyczaj ten produkt występuje. Więc ja polecam poczekać na promocję, jeżeli chcecie sobie coś takiego zakupić i dopiero wtedy polować na takie droższe rzeczy. Następna rzecz będzie już nieco tańsza, ponieważ jest to Light Box, który widzicie tutaj właśnie za mną z napisem Candymona. On jest w tej chwili co prawda nie włączony, ale mogę go włączyć. Tak to się prezentuje, kiedy Light Box jest zapalony i jeżeli o niego chodzi, to jak widzicie, tutaj troszeczkę widać te literki, ale nie są może one jakieś takie strasznie mocne. W każdym razie po prostu mamy tam światełko, które podświetla nam te litery, które są włożone do Lightboxa. On kosztował 10 dolarów, ale niestety przyszedł do mnie w okropnym stanie, ponieważ w dwóch miejscach jest połamany. W tej chwili tutaj jest to zasłonięte po prostu kwiatkami, żeby nie było tego widać. I ja osobiście uważam, że lepiej to też wygląda i lepiej widać ten napis, kiedy jest po prostu wyłączony ten Light Box, więc wszystko zależy od tego, co chcecie z tym lightboxem robić. Jeżeli chcecie po prostu sobie zrobić jakiś taki fajny, klimatyczny napis, który będzie Wam świecił gdzieś w domu, no to jak najbardziej, ale musicie jednak pamiętać o tym, że niestety też może przyjść pęknięty. Oczywiście napisałam do Chińczyka, on mi powiedział, że wysyła kolejny, więc na razie czekam, zobaczymy, czy ten drugi mi faktycznie przyjdzie. Jeżeli nie, to oczywiście będę pisała do Chińczyka. Ja zawsze pilnuję czasu tego do zakończenia, bo pamiętajcie o tym, że dopóki macie ten czas na dostawę i on nie jest zakończony, to zawsze możecie otworzyć spór i wtedy po prostu odzyskać pieniądze w takim przypadku. Ja się na razie umówiłam tak, że po prostu Chińczyk wydłużył mi ten czas na dostawę i wysłał kolejną sztukę, więc na razie czekam, no i mam nadzieję, że przyjdzie mi też ten w dobrym stanie. Jeżeli jeszcze chodzi o tego lightboxa, to od razu mówię, że on ma dwa rodzaje zasilania. Ja w tej chwili mam tutaj włożone trzy zwykłe takie baterie paluszki i w ten sposób ten lightbox działa, natomiast dodatkowo został też do niego dołączony kabelek taki na USB. Natomiast dla mnie po prostu wygodniejsza jest opcja właśnie z bateriami, no bo żaden kabel mi tutaj nigdzie nie lata, nie muszę go chować i tak dalej. Więc tak to się prezentuje. Jak za 10 dolarów to myślę, że jest spoko. Ogólnie Light Box spełnia swoją funkcję, no ale minusem jest właśnie to, że przyszedł mi on popękany. Tutaj jak widzicie dostałam jeszcze dwa zestawy literek, z których mogę sobie układać dowolne napisy. Tutaj są też jakieś takie jakby ikonki, serduszka, śnieżynki, jakieś tam pogodowe i tym podobne rzeczy, więc można sobie ułożyć co się tylko chce.
No i mamy oczywiście trzy rzędy, w których możemy sobie te nasze napisy układać. No i teraz czas na kolejne futerały do mojego telefonu. Jak widzicie, zdecydowałam się na takie futerały, które mają przypominać aparat fotograficzny i kupiłam dwa. Dlaczego? Dlatego, bo w tym futerale bardzo spodobał mi się ten taki ala klipsik, który przyklejamy do futerału i jego można wyciągnąć, tylko trzeba to zrobić dość mocno. Jego się przykleja i on tutaj ma taką gumę, ale powiem Wam, że to naprawdę ciężko idzie, żeby to wyciągnąć. Chyba nawet nie dam rady tego w tej chwili zrobić, żeby Wam pokazać. A, dobra, poszło. I wtedy trzymamy sobie ten telefon w taki sposób i jest to wygodniejsze. Dlatego właśnie go zakupiłam, ale tak jak mówię, nie do końca wygodnie to się w ogóle wyciąga. Oczywiście kiedy to będzie przyklejone do telefonu, to będzie troszkę łatwiej. Ale wzięłam też drugi, który jest bardzo podobny, ale troszkę inny, a to dlatego, że ten na zdjęciach wyglądał naprawdę pięknie. On miał wszystkie elementy 3D i naprawdę wyglądało to super ładnie, ale niestety okazało się, że przyszedł mi totalny bubel, w ogóle nie do końca podobny do tego, co było pokazane na zdjęciach, bo tam naprawdę było pokazane, że te wszystkie elementy są 3D. A tutaj one są takie jakby bardzo delikatnie tylko wypukłe. W ogóle tu jest jakiś dziwny taki ciemnoróżowy kolor, którego tam na zdjęciach nie było. Więc ogólnie masakra. Oczywiście założyłam spór i odzyskałam całą kasę za tego case'a, no bo dla mnie to jest tragedia. Więc tego Wam totalnie nie polecam. Jeżeli chodzi o ten futerał, to wygląda tak jak na aukcji, więc myślę, że jeżeli tylko się Wam podoba, no to jest spoko, chociaż jak widzicie jeszcze z niego nie korzystałam. On tutaj ma folię ochronną, ponieważ ma taki błyszczący wierzch, więc żeby się prawdopodobnie nie porysował w transporcie, to został zabezpieczony folią. Jakiś czas temu kupiłam sobie również taki lustrzany futerał z głową Hello Kitty, jak widzicie, i powiem Wam, że on jest ogólnie spoko, ale się bardzo zrysował. Więc na dłuższą metę to nie jest dobry futerał, no bo już w tej chwili nie wygląda to tak fajnie, jak wyglądało na początku. Tutaj po prostu mamy takie jakby lusterko, w którym można było się przeglądać, a w tej chwili jest to takie zrysowane lusterko, w którym raczej się nikt nie przejrzy. Ono ogólnie też troszeczkę zniekształca, to nie jest takie, wiecie, standardowe lusterko super ekstra, jak możemy mieć przy toaletce czy coś takiego, ale tak wiecie, od czasu do czasu, żeby sobie zerknąć, czy wszystko jest ok, no to było w sumie w porządku. Zobaczcie, tutaj wszystko się dość dobrze odbija, ale tak jak mówię, porysował się ten futerał bardzo szybko, noszę go chyba od około miesiąca, no i nie wygląda już zbyt dobrze, ale w ogóle zmieniłam futerał dlatego, Bo wcześniej miałam ten futerał, który już Wam pokazywałam. Jak widzicie, też to jest Hello Kitty, ale ten futerał był w takim pięknym pastelowym kolorze, ale niestety on się poodbarwiał i stał się taki jakby lekko szarawy. On się tak jakby wybrudził, ale słuchajcie, to nie jest jakiś brud na wierzchu, który dałoby się umyć czy coś takiego, tylko po prostu jakby poprzebarwiał się ten futerał, ta guma się poprzebarwiała. O, tutaj możecie zobaczyć w środku, jak ten kolor wcześniej wyglądał. A w tej chwili wygląda tak, więc różnica jest naprawdę ogromna i to jest dla mnie naprawdę bardzo dziwne, bo ogólnie tak, ja powiem Wam, że ja nie oszczędzam telefonu, oczywiście ja go noszę ze sobą, często go kładę gdzieś na dworze albo na przykład nawet w stodole go kładę, więc nie dbam o niego na tyle, żeby faktycznie on był w super czystości cały czas, faktycznie mógł się wybrudzić, ale kurde, żeby się nie dało go umyć, próbowałam nawet acetonem i uwierzcie mi, że to w ogóle nie schodzi. A pokażę Wam przy okazji też futerał, który miałam do tego wcześniejszego telefonu. I jak widzicie, on ma jeszcze jaśniejszy różowy kolor. Korzystałam z niego przez bite kilka miesięcy i nic się nie poodbarwiało, więc to nie jest kwestia tego, że po prostu miałam cały czas brudne ręce i go wybrudziłam i w ogóle, wiecie, jestem taki niechluj i tak dalej, chociaż ktoś może tak sobie pomyśleć, tylko po prostu ta guma jest jakaś do dupy, że tak powiem, że się tak wyrażę niezbyt ładnie. No bo coś takiego się stało, a moim zdaniem tak się dziać nie powinno, tym bardziej, że ten futerał kosztował ponad 6 dolarów, więc tani wcale nie był, bo zazwyczaj case'y do telefonów kosztują około 2 czy 3 dolarów, więc to była naprawdę wysoka cena, no i okazało się, że niestety jakościowo nie jest to zbyt dobre. Tak więc podsumowując, jeżeli chodzi o moje obudowy do tego właśnie telefonu, czyli Samsunga S10e, no to mam jakiś straszny niefart, bo albo te obudowy przychodzą mi jakieś dziwne, brzydkie, albo się zaraz rysują, niszczą, albo coś w ogóle jest z nimi nie tak. Więc kupię chyba teraz jeszcze ze dwie i albo już zrezygnuję całkowicie z różowej obudowy i kupię sobie coś po prostu czarnego, żeby było, żeby się nie brudziło, żeby nic się z tym nie działo. Albo nie mam pojęcia, albo będę kupować co miesiąc nową obudowę, albo nawet dwie, bo naprawdę często muszę je zmieniać właśnie przez to, że zawsze coś jest nie tak. No i to by było już wszystko, jeżeli chodzi o te takie domowo-użytkowe rzeczy, więc przejdziemy sobie teraz za momencik do ciuchów, ale na szybko jeszcze zrobię Wam takie lokowanie produktu, czyli moich kolczyków, które właśnie mam na sobie. To są również kolczyki z AliExpress, kosztowały $1,5. I jak za taką cenę moim zdaniem prezentują się naprawdę ładnie, wiem, że Wam też się podobają, bo kiedy tylko pokazuję się w nich na filmikach albo na Instastory, to dostaję od Was mnóstwo wiadomości z pytaniami, gdzie je można kupić, więc tak jak mówię, to są kolczyki z AliExpress, były tanie, no bo tak jak mówię, $1,5 to jest niecałe 5 zł, Więc naprawdę spoko cena. Jeżeli chodzi o jakość, to myślę, że wyglądają bardzo ładnie, przy czym jeden kryształek mi wypadł, więc ta jakość nie jest jakaś powalająca, ale myślę, że jak za taką cenę to i tak naprawdę warto, bo jeżeli ten kryształek nawet wypadnie, no to można sobie kupić po prostu następne za taką cenę, to nie jest jakaś tam duża strata i zresztą chyba tego za bardzo nie widać, bo wiecie, z daleka nikt nie zauważy, jeżeli nie powiem, to też pewnie nikt nie zwróci na to uwagi, przykryję włosami i jest git, <laughs> mogę dalej nosić. No i jeżeli chodzi o mojego AliExpressowego ciuchowego bubla, to są nim spodnie, które miały być takie ala lateksowe, jak widzicie. Zapłaciłam za nie 13 dolarów i słuchajcie, co jest w nich masakryczne. Przede wszystkim to, że oczywiście ten lateks jest taki przyklejający się do siebie i za bardzo się w tym nie da chodzić. Zobaczcie, jak to się tutaj poprzyklejało w tej chwili między nogami. Naprawdę nie mogę w ogóle tych nogawek rozerwać. Tak to się prezentuje, więc do chodzenia to one totalnie nie są. Żeby sobie zrobić w nich jakieś fotki jeszcze może ujdą, ale niestety rozmiarówka jest tak powalona przy tych spodniach, że naprawdę nie wiem, jak to trzeba kupować. Ja czytałam komentarze i wiedziałam, że te spodnie są o wiele większe, więc wzięłam sobie o wiele mniejszy rozmiar. Wzięłam sobie rozmiar M, który ogólnie według rozmiarówki w tabelce miał mieć 10 cm mniej niż ma w rzeczywistości. I mówię o rozmiarze bez rozciągania. Po prostu te spodnie powinny być o 10 cm mniejsze, a one nie dość, że są większe o 10 cm, to jeszcze się strasznie dużo rozciągają. I myślę, że rozciągają się spokojnie o kolejne 10. Naprawdę to jest mega elastyczny materiał, więc ta rozmiarówka to jest jakaś tragedia. I dodatkowo te spodnie koszmarnie śmierdzą kocimi sikami. I naprawdę ja w tym momencie nie żartuję, ale to jest koszmarny smród. Żałuję, że nie mogę wam go przesłać, bo możecie mi nie wierzyć, ale ja po prostu nigdy wcześniej nie miałam rzeczy z AliExpress, która by śmierdziała tak jak te spodnie. Ja już je wietrzyłam, wieszałam je na dworze, żeby po prostu pozbyć się tego smrodu i jest odrobinkę lepiej, ale nadal ten smród czuć. Szczególnie tutaj właśnie w tej środkowej części. Nie wiem, czy ktoś się w nie zsikał, czy o co chodzi, czy one gdzieś leżały na magazynie i tak prześmierdły, ale to jest tragedia, więc oczywiście też założyłam spór. Tutaj głównie oczywiście opierałam się na tym, że ta rozmiarówka jest totalnie nietrafiona, więc też tutaj zwrot pieniążków dostałam za te spodnie, ale no naprawdę nie polecam Wam ich. Ale na szczęście poza tymi felernymi spodniami z AliExpress mam też trzy sukienki z Shein, które naprawdę fajnie się prezentują. I pierwsza, która chyba najbardziej mi się spodobała na stronie, to jest coś takiego oczywiście w pięknym pastelowym różu, który uwielbiam. On jest taki troszeczkę przygaszony, to nie jest taki typowy baby pink, zwłaszcza jeżeli chodzi o tę dolną warstwę. Powiedziałabym, że to jest taki a la baby pink, ale lekko przybrudzony, coś takiego, wiecie o co chodzi. Jeżeli chodzi o rozmiar, to jest L-ka.
I jak najbardziej trafiłam tutaj z tym rozmiarem. Myślę, że ta sukienka jest dobrze do mnie dopasowana. Ona ma ramionczka, które tutaj idą prosto i z tyłu są na krzyż, dlatego musiałam je tak pozawijać, żeby Wam tutaj pokazać ładnie tę górę. Jeżeli chodzi o tył, to sukienka ma kryty zamek, wszystko jest też całkiem ładnie uszyte, ładnie się tutaj chowa nam ten zameczek. Moim zdaniem wszystko jest w jak najlepszym porządku, sukienka wygląda tak jak powinna, więc jak najbardziej mogę Wam ją polecić. Druga sukienka jest troszeczkę podobna w stylu do tej pierwszej, ponieważ też mamy tutaj taką ala koronkową górę, natomiast ta sukienka jest krótsza. Ona, jak widzicie, ma tutaj dwie takie falbaneczki troszkę dłuższe, jedną krótszą. Spadła mi z wieszaka. I jeżeli chodzi o tył, to mamy tutaj taką gumkę, dzięki której ta sukienka będzie pasowała na mnóstwo rozmiarów. Myślę, że tak od 40 w górę do 44 nawet każdy się w ten rozmiar zmieści, a to jest M-ka. I tym bardziej, że tutaj w biuście mamy też taką sznurowaną część, więc to można sobie dopasować niezależnie od tego, czy jesteście szczupłe, płaskie, grube, czy jakiekolwiek inne, to naprawdę ten jeden rozmiar jest mega uniwersalny i myślę, że powinien pasować większości dziewczyn. No i trzecia sukienka to jest już coś troszkę innego. Jak widzicie, mamy tutaj połączenie różu z takim błękitem, z niebieskimi kwiatuszkami. To jest również rozmiar L i jak najbardziej też z tym rozmiarem trafiłam. Jeżeli chodzi o wykonanie sukienki, to tak samo mamy tutaj kryty zamek jak w tej pierwszej, więc wszystko jest ładnie tutaj wykonane. Jeżeli chodzi o dół, to mamy tu trzy falbanki i ja powiem Wam szczerze, że wzięłam tę sukienkę z zamysłem, że po prostu skrócę sobie te dwie falbanki i podszyję je tak jakby tutaj pod tą pierwszą, żeby stworzyć z tego taką mini. Czyli tak jakby będę miała tą pierwszą warstwę z tej sukienki, taką jaka jest, a tu będą tylko takie falbaneczki sobie wystawały potrójne. Więc taki jest plan przerobienia tej sukienki i myślę, że będzie to naprawdę fajnie się prezentowało, kiedy już zrobię ją tak, jak chcę zrobić. No bo w tej chwili powiem Wam szczerze, że nie do końca jestem przekonana właśnie do tych takich potrójnych falbanek. Troszeczkę nie jest to do końca mój styl, ale naprawdę sam kolor i sam styl sukienki, kiedy zostanie przerobiona na taką mini, myślę, że będzie jak najbardziej na plus, więc też jestem zadowolona. Sukienka wygląda dokładnie tak jak na aukcji i też nie mam się do czego tak na dobrą sprawę przyczepić. No i na koniec została mi peruka ze sklepu Uselfwig. Jak widzicie, wybrałam sobie taką blond perukę z ciemniejszym odrostem, z takim efektem ombre. I ja od razu mówię, że mam już bardzo podobną perukę Tyle, że tamta ma ciemniejszy ten odrost i przy mojej jasnej karnacji to nie zawsze wygląda dobrze i naturalnie, więc kiedy zobaczyłam tą, a na zdjęciach wyglądało to właśnie tak, że ten odrost jest sporo jaśniejszy niż w tej, którą posiadam, no to uznałam, że chcę ją mieć, bo może to wyglądać spoko. Minusem jest to, że wydawało mi się, że ona będzie chłodniejsza niż jest w rzeczywistości, szczególnie jeżeli chodzi o tę górną część, bo tutaj te włosy są takie lekko żółtawe, dolne są takie ładne, chłodne, jak widzicie, a tu właśnie mamy troszkę takiego żółtego odcienia. Ale zobaczymy zaraz, jak to będzie wyglądało. Oczywiście jest to peruka lace front, więc muszę sobie najpierw odciąć siateczkę, zanim tę perukę nałożę. Po założeniu prezentuje się to tak i powiem Wam, że faktycznie ten kolor odrostu jest jaśniejszy niż w tamtej peruce, którą Wam już jakiś czas temu pokazywałam. Jeżeli chodzi o dół, to mi się podoba, ale ten kolor góry niestety kompletnie do mnie nie przemawia, jest moim zdaniem zbyt ciepły i taki jakby lekko zielonkawy. Nie wiem, jak to będzie wyglądało tutaj właśnie w tym obiektywie. Powiem Wam tak, do fotek myślę, że będzie wyglądała spoko, bo po prostu ściągnę sobie troszeczkę tego koloru, ochłodzę go i będzie to wyglądało ładnie na zdjęciach. Natomiast niestety, no tak na żywo, żeby ją gdzieś założyć, na jakieś wyjście nawet, no to myślę, że niekoniecznie właśnie przez ten kolor tego odrostu. Natomiast jeżeli chodzi o same włosy, no to prezentują się ładnie, zresztą standardowo, tak jak w przypadku peruk lace front. Ja lubię tego typu peruki, moim zdaniem one naprawdę ładnie wyglądają, chociaż są oczywiście bardzo długie, więc jeżeli chcemy, żeby ten efekt był troszeczkę bardziej naturalny, no to powinniśmy sobie lekko te włosy skrócić. Oczywiście tutaj na górze przydałoby się jeszcze prostownicą przyprasować te włosy, żeby one się wygładziły, żeby tutaj tak nie odstawały, bo to jest pierwszy raz, kiedy po prostu przełożyłam przedziałek ze środka na bok. Ja zazwyczaj noszę przedziałki na boku i na środku się jakoś tak kiepsko czuję w przedziałkach, więc trzeba by było troszeczkę nad tym popracować. Myślę też, co można zrobić jeszcze z tą górą. Jeżeli macie jakiś patent na to, jak ochłodzić kolor takiej właśnie syntetycznej peruki, to napiszcie mi w komentarzu, bo jestem bardzo ciekawa, czy da się coś z tym zrobić. No i to by były już wszystkie produkty, które miałam Wam do pokazania w tym dzisiejszym open boxie. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, no i do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!